Cześć, z tej strony Petit, witajcie na kanale Uminoboken. Dzisiaj kolejny obszerny materiał dla początkujących, ale i nie tylko graczy One Piece. Premiera OP06 już za rogiem. Nagrywam ten film 13 marca, a to oznacza, że jeśli nie zamówiłeś Booster Boxa pół roku temu, to prawdopodobnie teraz albo próbujesz znaleźć korzystną ofertę i liczysz na cud, albo stoisz przed dylematem zapłacenia wysokiej ceny za boxa. Jakie mamy wyjście numer 3? Kupić single. A jak to zrobić, żeby było tak jak Polacy lubią najbardziej, czyli dobrze, ale tanio? O tym w dzisiejszym odcinku. Nieważne, czy jesteś nowym graczem i musisz wszystko zbierać od zera, czy weteranem, który ma każdy możliwy playset każdej karty od 0.1 aż do OP05. Omówimy wszystko to, co musisz kupić, by wjechać na pełnej w najnowszy dodatek. Dane, które wykorzystałem w tym wideo do ustalania cen, pochodzą z Card Market. Dla ułatwienia obliczeń brałem najniższą cenę dostępną z kraju europejskiego, tak by uniknąć cła i innych dodatkowych opłat. Ceny są orientacyjne, mogą się różnić od rzeczywistości na plus i minus w zależności od tego, od kogo kupujemy karty. Deki, które omawiam w tym wideo, są taliami najpopularniejszymi w ostatnich tygodniach na europejskich turniejach. Ewentualnie są nowymi dekami, które teraz wejdą do mety europejskiej, a są już grywalne w Japonii i wiemy, że działają. Następnie na podstawie wybranych list z tych turniejów opracowałem średnią cenę talii, którą zobaczycie w tym filmie. Deki nie mają jakiejś większej struktury, kolejność jest losowa. Na pierwszy ogień Gecko Moria. Jest to całkowicie nowy deck, jego złożenie wymaga kilku drogich kart. Przede wszystkim Borsalino SR z OP02, Great Eruption z szóstego starter decku, Sabo z czwartego dodatku. Nawet jeśli już posiadasz wszystkie wcześniejsze playsety, to niestety i tak musisz solidnie dofinansować ten deck, a to przez Gecko Morię i Peronę SR. Gecko Moria będzie grana w każdym czarnym decku, a to oznacza, że będzie stała wysoko. Do tego dochodzą problemy z dostępnością produktu i windowanie cen gwarantowane. Finalnie cena tego deku to 1070 zł, a samo dokupienie kart z szóstego dodatku to 403 zł. Kolejnym dekiem jest Perona. Z nią jest podobny problem co z Gecko Morią. Borsalino, Moria windują cenę tego deku w kosmos. Jednak trochę różnią się karty, które gramy w drugiej części deku, co powoduje, że finalna cena złożenia talii z Peroną to 907 zł, a dokupienie kart z OP06, czyli Brooka, Ryumy i Gecko Morii, to koszt 293 zł. Następnie deck, który jeszcze do niedawna był kolejną talią z kategorii powiedzieć droga to nic nie powiedzieć, natomiast po wejściu OP06 dostajemy kilka ciekawych kart, które powodują, że granie Katakuriego nie ma sensu i nie ma na niego miejsca, a to powoduje, że cena tej talii spada do 384 zł.
Najdroższą kartą jest starterowa Charlotte Linlin, ale jeśli graliśmy z czasów dostępności tych starter decków, to powinniśmy mieć playset tej karty. Koszt dokupienia kart z OP06 do grania Katakurim to 56 zł. Musimy zaopatrzyć się w Onami, Kikunojo, Reject i You Are the One Who Should Disappear. Najlepiej wszystko w czterech kopiach, na wszelki wypadek. Co więcej, deck jest nadal jednym z metadeków, więc jest to tania opcja na wejście do gry wysoko competitive z perspektywami na wygrywanie lokalnych turniejów. Kolejny żółty w zestawieniu, Enel. Na deckliście widzicie listę z OP05. Głównym problemem Enela z punktu widzenia początkującego i wchodzącego do gry gracza jest to, że gra Katakuriego Sek z OP03. Ten Sek dalej stoi w cenie i nakręca finalny koszt całej talii. Niemniej jednak, jeśli rozważasz granie Eminemem w OP06 albo chcesz być na niego potencjalnie gotowy, to wpada nam kilka kart, które ulepszają działanie tej i tak mocnej talii. Twój album gracza powinien zostać rozbudowany o playsety Okiku, Onami, Kozuki Hiyori, Kozuki Momonosuke i o dwa eventy. Reject You Are the One Who Should Disappear. Koszt złożenia Enela na ten moment to około 1160 zł, a dokupienie wspomnianych kart to 250 zł. Świeżynka, Vinsmoke Reiju, nowy lider OP06, a do tego bardzo ciekawy, z bardzo ciekawą mechaniką. Obecnie gram tą talią i zamierzam nią grać przez dłuższy czas, bo bardzo mi się spodobała. Do złożenia w większości na tanich kartach. Koszt deku to 190 zł, najdroższe są 4 SR-ki Vinsmoke Raiju. Oprócz tego z OP03 potrzebujemy 4 Kaje i 4 Miss Double Fingers OP05. Deck jest bardzo przyjemny i bardzo grywalny. Na kanale znajdziecie już poradnik dotyczący tego lidera. Gdzieś teraz powinna wyświetlić Wam się karta z linkiem do tego filmu, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Talia, która w nadchodzących dodatkach będzie przybierać na sile, czyli Red Purple Law, wchodzą ulepszenia w OP06, wejdą ulepszenia w EB01. Jeśli już zaopatrzyliście się w 10. starter decki, to nie powinno być problemu w skompletowaniu tego deku. Na ten moment, jeśli chcielibyście składać go od zera, to jest to koszt 640 zł, z czego wydaje mi się, że można z tej ceny uciąć jeszcze 150 zł, bo można spokojnie grać 4 razy Rice Maxa bez promek Gordonów, które windują ceny tego deku. Cena talii zawiera już upgrade'y z OP06, czyli SR-kę Shurai, Rice Maxa, Vinsmoke Yonji i Vinsmoke Reiju. Nieśmiertelny Zoro, jedna z tańszych opcji w naszym zestawieniu. Za kompletny grywalny deck zapłacimy poniżej 100 zł, bo 79. Lista standardowa, nie zmienia się od miesięcy. Jeśli chodzi o upgrade, to Zoro jest ponad rotację, ponad wszelkie zmiany mety i nie chce żadnych nowych kart. Niemniej jednak, jeśli jesteś Zoro Enjoyer, to zaopatrz się w playset Gum Gum King Kong Gatling i Blue Dragon Stillwater Stream. Łączny koszt 2,50.
Odrobina pasjansa nikomu nie zaszkodziła, Nami, do której poradnik też widzieliście już na kanale. Koszt złożenia deku to 83 zł. Lista grana standardowo, wszystkie karty, które omawialiśmy wtedy, są nadal aktualne, a jedyny upgrade, jaki mamy w tym zestawieniu, to dołączenie White Snake z OP06. Łączny koszt złotówka. Gwiazda ostatnich tygodni. Uta i magiczne Sealed Battle, które w wielu miejscach jest jak Yeti. Każdy słyszał, nikt nie widział. Na ten moment przez jej popularność grywalny deck kosztuje 680 zł, a to za sprawą Kida i Nami. 3 Kidy 308 zł, 4 Nami 220 zł. Oprócz tego gramy w większości zawartość 11 starter decku. Jeśli ich nie macie, nadal są dostępne w okolicy 60-70 zł. Potencjalnie upgrade do tej talii to Sek Zoro z OP06 i na pewno Dracul Mihawk z ST12. ST12 to nowy starter, którego opening mogliście zobaczyć na niedawnym shorcie. Ma premierę 15 marca i w jednym deku znajdziemy dwie SR-ki Mihawka. Koszt to standardowo okolice 60 zł. Nie wydaje mi się, żeby był mega rozchwytywany, ale nigdy nie wiadomo. Jeśli chcecie nadal grać konkurencyjną Utą, koniecznie zgarnijcie 4 Mihawki dla siebie. Prawdopodobnie jeden z najsłabszych liderów OP06, Hody Jones, ale z kronikarskiego obowiązku muszę o nim wspomnieć. Kombinowany deck bez użytecznych promek, które jeszcze nie są u nas na rynku dostępne, kosztuje 237 zł. Jak wiadomo, wszystkim da się grać. Jeśli zmasterujecie odpowiednio ten deck, to pewnie jakieś wyniki lokalnie jesteście w stanie osiągać, ale nie spodziewałbym się owalczenia topki na międzynarodowych turniejach z metadeckami. Potencjalnie upgrade tej talii to 4 promki Hody i Hyozu z Pirates Party Vol 6 i 4 Michałki z ST12. Oprócz tego decklista zawiera już karty OP06. Belo Betty. W kontekście tanich, a powiedzmy umiarkowanie średnich, silnych deków nie można nie wspomnieć o Belo Betty. Lider z OP05, złożenie tej talii to zaledwie 113 zł. Najdroższymi kartami są 4 sztuki Sanjiego z OP04 i Koali z OP05. Jedyny upgrade dochodzący w OP06 to Emporio Ivankov o powalającym koszcie 40 groszy. Betty nie jest topowym metadekiem, ale jeśli podejdą odpowiednio karty, to potrafi napsuć krwi swoim przeciwnikom i lokalnie może się sprawdzić. Pora na wyczekiwaną Yamato. Double attack, banish od Nami, śmiertelna kombinacja, a to sprawia, że deck będzie mocno eksploatowany. Obecnie złożenie go to koszt 750 zł. 4 razy Zoro, Kozuki Hiyori, Momonosuke, Hody Jones sprawiają, że jest to dość wysoka cena na ten moment. Jednak nadal jesteśmy przed premierą. Ceny będą wariować, ale jako że ten deck i karty są grywalne, raczej nie spodziewałbym się dużych spadków. To raczej utrzymanie ceny, a nawet jej ewentualny wzrost. Deck w większości opiera się na kartach OP06, więc wszystkie dostępne są karty na bieżąco. Sakazuki.
Człowiek zagadka. Azja dostaje bana. Czy my dostaniemy? Pewnie tak. Na ten moment gramy jak gdyby nigdy nic, więc nie możemy nie wspomnieć o tym deku. Mało konkurencyjny, jeśli chodzi o cenę, bardzo konkurencyjny, jeśli chodzi o wyniki. Czy ryzykowałbym zainwestowanie w niego? Wątpię. Lepiej poczekać, co się wydarzy i dopiero później kupić karty. Sakę na ten moment złożymy za około 900 zł, potencjalnym upgrade'em do niego jest Gecko Moria z OP06 i koszt zakupu playsetu to około 308 zł. Sam zakup tej karty jest dość spoko. Cena będzie się utrzymywać, Moria gra w każdym czarnym deku, więc może być całkiem przydatną inwestycją. Kolejna gwiazda starego formatu w Stanach w OP05 nadal potrafił zrobić top cuta, bodajże top 16, czyli Whitebeard. Upgrade'ów raczej się nie spodziewam. Koszt zrobienia tego deku to 350 zł, sporo kart ze starszych dodatków, stąd taka cena. Patrząc na inne alternatywy, które mamy obecnie, raczej nie inwestowałbym w tą talię, chyba że jesteście mega fanami Białobrodego. To już wszystko. Dajcie znać, czy podoba Wam się coś w stylu Players Market Watch. Jeśli format się przyjmie, będę chciał go raz na jakiś czas robić tak, by osoby zainteresowane wejściem w One Piece miały jak najbardziej aktualne ceny i perspektywy wejścia. Mam też nadzieję, że materiał ten okazał się pomocny i tym, którzy nie są do końca zdecydowani i pomoże im rozwiać wszelkie wątpliwości. Dzięki za dzisiaj, słyszymy się w sobotę w kolejnym filmie. Cześć!